Działa. No pewnie, że działa. Dobra. O. O, dopiero chyba zobaczyłem, że dwadzieścia pięć modów jest. Hmm. Wczytuję się. No i gramy. Generuje się teren. Ej ludzie, wiedzieliście, że w jeden czternaście poprawiono lagi? Jeżeli kogoś jeden dwanaście laguje, to w jeden czternaście już nie. O. A tylko ostatnio jeden. Zapomniałem sobie wziąć ziemi. A ziemia to ziemy. I dobra. Mode zero. Dobra ludzie, jak jesteśmy, to ym, to u, haha. Jakie to super. Tylko czekajcie. Chwilunie.
Okej. Jesteśmy już. Mhm. Więc sobie tutaj tak sobie porobić. Grawitacja jest zajebista. Ale na początku zająłbym się rakietą. Dość dużo zajmuje miejsca. I tutaj large backpack. Mhm. Large, tutaj karnistry i brąz. A to czekaj, tutaj nie mamy nic. Tutaj jest brąz, tutaj jest to, a nie mamy dużo. Mm, ale to czekajcie, to jak tak, tak, to dam sobie tu. I tu, to czekaj, dam y, rakieta. Rakieta poziomu trzeciego. Po prostu dobra, y, rakieta. Dobra, dajmy, że tak. Wzmocniona płyta pancerza, wzmocnione stateczniki, dopalacz poziomu pierwszego. Ten dopalacz robi się skompresowane meteorytowe żelazo, wełna. Uff, to będzie problemato. No chyba, że jest on, czekajcie. Game mode jeden i czekajcie i o, za, o, c. No, dużo to by nie przetrwała. Okej, więc to jest tak, to wełna i to czekajcie. Kieta, dopalacz. Okej. Wzmocniona, a to tak okej. Wzmocnione tytan. Tytan. Tytan, tytanowe rzeczy, skompresowany tytan. Sztabki tytanu, kurwa! Ej, my mamy tytan? Może mamy tytan. Stal?
Ej, gdzie tytan? E, przerywamy. Tak, dobra ludzie. To się... Co? Więc... Jak to mówiąc... Kończymy ten live, bo... Bo źle wyszedł. Znaczy, nie, że źle wyszedł, tylko... A co to jest? I to sera. Dobra, a to? A, żeby to był tytan. Będę szczęśliwy. To jest ruda cyny. Hmm, średnio. A. O. To jest bardzo przydatne. Ale dobra, kopiemy się w dół. Ciekawe, co będzie na samym dole. To jest Lunar Safir. Wow. Takie coś na księżycu jest. Mamy rozumieć? Czekaj. Ga... Game mode trzy. Lecę do góry. Ale fajne. A tu się przekopałem. Jeżeli to tu. Game mode zero. Przepraszam ludzisk, ale live się kończy. Sorry, że tak krótko, ale nie będzie przez dłuższy czas odcinków, jak więc.